Działalnością bankową. Natomiast na pewno fantastycznie wymyślone jest logo. To logo rzeczywiście zdobywa takiego człowieka, który pierwszy raz z tym się spotyka. Po pierwsze, bo jak wiemy, w Holandii o drzewo to trudno, jeszcze o jodłę czy świerk, ale rzeczywiście i zielony kolor, i to wszystko naprawdę jest to logo, wybrane logo jest na pewno sukcesem zawsze każdej firmy. Rzeczywiście jestem przekonany, że te zamierzenia wasze się na pewno udadzą i chcę powiedzieć, że no, ja w mojej karierze też byłem człowiekiem, pewnie słyszeliście mnie w telewizji, robiłem reklamę w konkurencji. Także chcę powiedzieć, że rzeczywiście skorzystanie z ludzi, którzy są związani ze sportem, jak również i połączenie to z taką marką jak Spar, to nie dlatego, ja nie mówię o tym, żeby tutaj się polecać, ale rzeczywiście przyszłość jest w tym, znaczy dotowanie sportu w ten sposób naprawdę jest taką i rzeczywiście powiedziałbym akcją nie tylko, teraz wszystkie firmy dbają o swój, że tak powiem, wizaż, jak to wygląda. I ten dotowanie, sponsorowanie wszystkich dziedzin sportu jest na pewno tą drogą najlepszą do tego, żeby zdobywać miejsce i wygrywać z konkurencją. I tego Wam serdecznie życzę i mam nadzieję, że również z tego skorzysta na pewno Speedway, ale ja myślę, że wszystkie inne dziedziny słyszałem, że i lokalne drużyny piłkarskie, z czego jestem bardzo szczęśliwy i zadowolony i oczywiście ofiaruję moją wiedzę w tym zakresie również, gdyby Wam była kiedykolwiek potrzebna. Dziękuję za zaproszenie.